Dawaj, prosto. Troszkę wolniej. Troszkę wolniej, dobra. Tu wolniej. Dobra, ale stuka, kurwa. Bliżej, bliżej, koniecznie bliżej. Dobra. Wczesne hamowanie troszkę, to za wczesne wejście. A tylko sto osiemdziesiąt możesz tu złapać. Znowu problem?
Nie.
Bieg, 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 bieg.
A, jo, to już po przejeździe.
Dobra. Jedziemy, jedziemy. Cztery. Chyba cztery bym dodał. Trzy. No, no. Piątka.
Wachy nie ma.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie ma wachy.
Kurwa! trzydzieści jeden pięć z tym zwolnieniem.
I z tamtym, i z tamtym. Jadę zatankować. Wachy mu brakuje na zakrętach.
A kurwa.
Nie wiem, to z dwie sekundy.
No mogło być tak, no mogło, mógłbyś temu Furiusowi włożyć, no.
Nie no, to teraz to zwolnienie na końcu to była co najmniej sekunda, półtorej, no.
Sekunda, no sekunda, no, no mo.
Plus tamto wyhamowanie, co nas hamowało na prostej, nie mogłem się napędzić. Nie no, zaraz wracam.
A też brak, teraz brak wachy, też na prostej brak wachy?
Tak, tak, to brak wachy to tak, to, to tak jest
W S T I-u kurwa jak nie masz pół baku to jest chujnia. Musi być.
No.
Jedna czwarta jest za mało.
Jadę zatankować. No. Dwa razy grube odcięcie wachy.
Chciał, chciał przyoszczędzić.
To, to, toczyłem się na metę tak.
dwa trzydzieści jeden sześć zapisać.
trzydzieści jeden sześć, ale to było...
Na metę wjeżdżaliśmy dwadzieścia na godzinę. Brak paliwa.